To nie przypadek, że w dniu dzisiejszym tutaj na stadionie jesteście w takiej grupie rowerowej.
Nie, to nie jest przypadek, ponieważ realizujemy projekt z Bramą Opawską. Dotyczy on projektu Działaj Lokalnie. Jest to cykl sześciu wycieczek rowerowo-pieszych skierowanych dla wszystkich chętnych mieszkańców. I dziś, korzystając z pięknej pogody, spotkaliśmy się tutaj, aby właśnie zrealizować już pierwszą wycieczkę na Kruczą Dolinę.
Ten projekt pozyskaliście skąd?
Z, z Działaj Lokalnie. Jest to projekt realizowany przez Europejski Fundusz Rolny na rzecz rozwoju obszarów wiejskich, Europa Inwestycja Obszarów Wiejskich. Dzięki realizacji tego projektu możemy tutaj zachęcić lokalnych mieszkańców do wspólnych wyjść lub wycieczek rowerowych. On będzie trwał do września. I na koniec tego całego cyklu spotkań będą zorganizowane też tutaj konkursy i zabawy dla dzieci i podsumowanie całego projektu nastąpi na przełomie września-października.
Czego by wam życzyć?
Pogody <laughs> i wielu, wielu chętnych, którzy z nami będą tutaj uczestniczyć w wycieczkach.